Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z poradników do Assetto Corsa Competizione. Dzisiaj zajmę się Astonem Martinem. Będą dwa tory. E, tak ni kręte, ni szybkie, ale generalnie w Astonie i tak raczej ja bym się pchał w maksymalnego winga, więc e, pokażę Lagunę Sekę i Red Bull Ringa. Red Bull Ring niby taki trochę szybszy tor, ale też trochę kręty, ale mimo to ma max winga, według mnie to jest optimum dla tego samochodu. Na Lagunie, no to wiadomo, to jest kręty tor, no to musi być max wing. No dobra, nie przedłużając, zapraszam do oglądania. No dobra, jesteśmy na Red Bull Ringu. E, musiałem sobie przejechać parę okrążeń, zrobiłem to jakiś setup, trochę może dziwnie wyglądać, na przykład e, tu jest bardziej e, rozbieżny od przodu. E, ale to dlatego, ponieważ jeżeli mamy toe z, z przodu za duży, to potrafią nam się tylnie koła też blokować, e, wjeżdżając w zakręt na hamulcu. Więc dobra. E, ja bym jeździł na trakcji jeden cztery, a właśnie, pierwsza rzecz, to e, ustawiacie sobie, może zaczynacie od maksa i schodzicie w dół, jeżeli macie problemy z tylnymi hamulcami, jeżeli się blokują. Camber zawsze na maksa, caster musi być na maksa, taka jest meta i tak się gra. Eee, to z tyłu od zera bym zaczynał i szedł w ujemną stronę. W momencie, jeżeli macie problemy ze skręcaniem w wolnych i średnio szybkich zakrętach, czyli wolne to są poniżej stówy, średnie to są takie no około dwustu, a takie mega szybkie to są powyżej dwustu, ale że rzadko się spotykają powyżej dwustu, więc uznajmy, że sto pięćdziesiąt to są takie średnie zakręty już. Camber na maksa oczywiście musi być. T C jeden, A B S cztery, może być i A B S trzy, lecz jest problem właśnie z tym blokowaniem, z tym blokowaniem się kół. E, mogą wam się blokować i tylnie, i przednie koło, więc ja bym jechał na A B S cztery przeważnie. Na A B S trzy, jeżeli jedziecie publika, możecie spróbować tak jechać w kwalifikacjach, ale raczej w wyścigu bym polecał na czwórce, w ligach też bym raczej na czwórce nie ryzykował z trójką. Paliwo zalewacie sobie tyle, ile potrzebujecie, eee, więc to omijamy. Anti-roll bar z przodu i z tyłu bym dawał na maksa. Eee, wheel rate dałem jedno kliknięcie na przodzie. Eee, ale generalnie i tak powinniście ustawiać minimum, co nie? Mi akurat wyszło, w sensie, no tam z poradników wam tłumaczyłem poprzednich, jak to się robi, e, dlaczego wheel rate się z przodu rusza. No to akurat ze względu na przełożenie masy w wolnych zakrętach i żeby nie obracało tak ten samochód, jak e, dam za bardzo na tył. E, no, raczej bump stop range ustawiacie na maksa, bump stop rate na minimum, tak jak wszędzie tłumaczę. No i preload bym dawał na minimum zawsze w tym samochodzie.
Dampery to są takie typowe Hymo, jak już nieraz pokazywałem. Hymo, no. Znaczy Hymo tak nie ustawia zawsze, ale ja tak to sobie nazywam. To są chyba dampery. <laughs> Dobra. E, dalej. Mamy sobie brake ducki, to ustawiacie sobie w zależności od temperatury opon i hamulca. E, rear wing dajecie sobie na maksa i tu sobie regulujecie. Ja ustawiłem osiemdziesiąt siedem milimetrów z tyłu, czyli prawie maksimum i pięćdziesiąt pięć z przodu. Na jakiejś Imoli to może być jakieś sześćdziesiąt z przodu i dziewięćdziesiąt z tyłu nawet. Yy, więc yy, no. Yy, ja myślałem, żeby wstawiać takie osiem osiem, osiem dziewięć, ale osiemdziesiąt siedem mi w zupełności wystarcza na ten konkretny tor. A Lagunie trochę bardziej. Ale przemilczę ten temat do właśnie Laguny, jak do na nią przejdę, więc dobra. Ja, ja przejadę parę okrążeń i wam pokażę, jak ten setup się sprawuje.
Well done, mate. Personal best.
No dobra, tak się prezentuje okrążenie, które zrobiłem. W zasadzie zrobiłem ich kilka, już mogę pokazać nawet. Bardzo powtarzalne te czasy były, yy, i więc wyjechałem sobie dwa razy. Tutaj było tak testowo.
A tutaj zobaczycie moje trzy ostatnie wyjazdy, trzy podobne czasy, praktycznie rekordy w drugim i trzecim sektorze. Pierwszego nie poprawiłem, ale tam nieważne, jakbym skleił te wszystkie czasy, to bym naprawdę niewiele zyskał, ze dwie dyszki może. To raczej jest skill issue, ponieważ ja dużo nie jeżdżę Astonem, więc no, setup jeszcze raz wam pokażę. Tak się prezentuje. A, dlatego może mi się blokowały koła. Eee, a tutaj nic nie ten. Tu nic nie zmieniałem i jest dobrze. Tu też. I tu też nic nie zmieniałem względem tego, co pokazywałem wam. Więc no, e, ciśnienia tylko zmieniałem. Dobra. Ja sobie to nawet zapiszę, bo w sumie lepiej się prowadzi niż to, co miałem. E, znaczy, no tamtym zrobiłem lepszy czas, ale dużo więcej jeździłem, więc dobra. Nie przedłużając, to przechodzę na Lagunę Seca. Dobra. Jesteśmy na torze. Na Lagunie. Eee, setup może być podobny, trochę bardziej agresywny. Jest tutaj, zostawiłem ten toł na minus cztery dychy, z tyłu jest na minus dwie dychy. Na B S jeden cztery to się nic nie zmieniło, paliwa sobie mniej zaleję, z dziesięć litrów. Mm, tutaj jest identycznie w zasadzie. Dampery tak samo, tylko tu tył trochę niżej dałem, ponieważ tam były problemy z poślizgami. Ale jak jeździłem ostatnio przynajmniej. No dobra, to ja wyjadę na tor i pokażę wam, jak takie okrążenie może wyglądać na takim setupie i jeszcze wrócę tutaj, żeby wam pokazać i żebyście sobie przykopiowali na spokojnie.
No dobra, zrobiłem te parę okrążeń, pokazałem wam to najlepsze. Potencjał był nawet na dwadzieścia dwa dziewięć, dwadzieścia dwa osiem myślę. E, rekord tutaj miałem w pierwszym, tutaj ponad dychę straciłem, tu w drugim e, zrobiłem dobry czas i tu w trzecim straciłem też dychę, czyli tutaj dyszka, dyszka. No byłoby dwadzieścia dwa osiem nawet myślę. E, ale trudno. No nie chcę tryhardować, ponieważ jak już mówiłem, dużo tym samochodem to ja nie jeżdżę. Z setupu to jedynie co zmieniłem to z tyłu, to jest e, bardziej na zero, e, bo trochę za dużo rotacji miałem w wolnych zakrętach. W elektronice nic nie zmieniałem. W paliwie no to wiadomo. E, w Mechanical Gripie z tyłu dałem rollbar trochę miększy i nawet bym dał jeszcze pewnie miększy, ale musiałbym się wjeździć, zrobić parę okrążeń, ponieważ na lagunie tutaj miałem problemy z przyczepnością w wolnych i średnich zakrętach. Jakby dupę mi obracało na gazie. Ewentualnie może pewnie bym tył jeszcze obniżył o jeden milimetr, ale ten setup jest jak najbardziej poprawny, więc kto sobie go skopiuje, może nim jeździć i raczej na większości torów by dało radę tym jechać. Więc no, dobra, przejdę do podsumowanka. No i widzicie, tak to się właśnie prezentowało. Ja też nie prezentuję jak najlepsze, jakiegoś mega dobrego tempa w tym Astonie Martinie, ale jakoś to wyszło, jakieś te setupy były w miarę ok. Na Red Bull Ringu dało się jeszcze z pół sekundy pewnie zdjąć, jakbym więcej pojeździł. No i na Lagunie pewnie też bym jeszcze zdjął z trzy cztery dychy na spokojnie z tego czasu. Więc no, setupy są bardzo dobre. Może nie najlepsze, ponieważ dałoby się jeszcze dopracować, ale myślę, że jak na, na to, że dostajecie darmowy setup, który w zasadzie no robię pod siebie, ale myślę, że powinno wam raczej przypaść do gustu, ewentualnie bym pobawił się obniżeniem tyłu, czy e, no, tołem i w zasadzie tyle, no bo tak za bardzo nie ma co zmieniać w tym samochodzie. Jego największym problemem to są kerby, wiadomo, podczas hamowania on lubi przecierać. Ale dobra, nie przedłużając, to zapraszam na streamy, dzięki za oglądanie, zapraszam do komentowania, dawania pro, propozycji poradników. Mam kilka w zanadrzu, ale im więcej propozycji, tym lepiej, wiadomo, dla was. E, więc no, trzymajcie się cieplutko i na razie!